Białoruś pogrywa sobie z polską armią. O co im tak naprawdę chodzi? Biorąc pod uwagę, że na naszej granicy patroluje polskie wojsko, ze względu na to, iż Białoruś za wszelką cenę próbuje przesłać do nas uchodźców, których samych sprowadzili, jest to tak zwana wojna hybrydowa Białorusi w podziękowaniu za to, że Polska wtrąca się w ich sprawy polityczne. Zachowanie Białorusi można porównać do małego karła, który rzuca się do normalnego ziomka, mając za sobą steryda. Mówiąc krótko, Białoruś jest objęta tak zwanym parasolem atomowym Rosji. Oznacza to, iż jakby któryś z naszych żołnierzy zastrzelił przynajmniej jednego żołnierza z Białorusi, możemy liczyć się z atakiem atomowym na Polskę. Dlatego białoruscy żołnierze prowokują naszych żołnierzy poprzez przeładowywanie broni, przechodzeniem na nasz teren razem z bronią oraz wykrzykując groźby śmierci w kierunku naszych żołnierzy. Ale jest tego też dobra strona. NATO planuje wysłać swoich żołnierzy na granicę białoruską. Zobaczymy, czy wtedy Białoruś pozwoli sobie na tego typu prowokacje. Bo muszą liczyć się z tym, że jak z ich ręki zginie chociaż jeden żołnierz amerykański, mogą spodziewać się tego samego.